Fundacja Aleakcja zaprasza do bajecznego słuchowiska. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. A teraz posłuchaj.
Bajeczne słuchowisko Komplementy lisa. Czyta Michalina Papis. Zdarza się, że ktoś mówi nam miłe słowa, choć tak naprawdę myśli zupełnie inaczej. Tak było w przypadku psa, koguta i lisa, o których jest ta bajka. Posłuchajcie sami. Pies i kogut byli dobrymi przyjaciółmi. Rozumieli się bez słów, pomagali sobie i żyli w zgodzie. Pewnego wieczoru wymyślili, że wyruszą razem w podróż. Następnego dnia o świcie rozpoczęli wędrówkę. Gdy nadszedł zmierzch, zaczęli szukać miejsca, w którym mogliby spędzić noc. Dostrzegli w lesie drzewo, które im obu bardzo przypadło do gustu i zdecydowali, że tutaj przenocują. Z samego rana kogut, jak to ma w zwyczaju, obudził się pierwszy i zaczął piać. Usłyszał to lis i pomyślał, że zrobi sobie z koguta wspaniałą ucztę na śniadanie. Podszedł więc do drzewa, na którym piał kogut i rzekł do niego. Dzień dobry, a kogóż to moje oczy widzą? Co za głos, co za talent! Chciałbym mieć takiego przyjaciela. Kogut jednak nie dał się zwieść pochlebstwu lisa i powiedział do niego tak. Oczywiście, chętnie cię poznam, ale mam do ciebie prośbę. Obudź proszę mojego lokaja śpiącego w dziupli drzewa, a on otworzy ci drzwi wejściowe i wpuści cię do środka. Uradowany lis posłuchał koguta i zrobił to, o co go prosił. Wtedy z dziupli wyskoczył przyjaciel koguta pies i przegonił przebiegłego lisa.
Jeżeli podobała Ci się ta bajka i chcesz usłyszeć ich więcej, to koniecznie odwiedź naszą stronę www.bajecznesłuchowisko.pl. Czekamy na Ciebie!